Siemanko, witam wszystkich. W kolejnym odcinku zagrajmy w Dead Space trzy i razem ze mną jest Janek.
Jestem. Jak się gówno używa?
Gdzie mamy iść w ogóle, ty?
Zaraz ogarnę, czekaj, wypuściłem penis.
Chodź, idziemy. <clears throat> Tu jest ta apteczka. Idziesz, Janek?
Nawet... No idę, idę, ale nawet B nam się zepsuło.
No, no, trzeba iść pewnie prosto.
No to w sumie było nawet oczywiste.
<laughs>
O.
O, słyszę dinozaury jakieś.
Dizonaury?
Zaraz je zjem.
Idę za tobą.
O, słyszę jakąś murzynkę chyba.
Aha, trzeba blisko ognia chodzić, bo zimno zaraz będzie w kupę.
O. Ogień się przydał.
O, już, no, już normalnie biegam.
To przez to, że się ogrzałeś.
No to na pewno przez to.
O, jak zapierdalam. No bo mówiłem dinozaury? O, widziałeś jaki dinozaur?
To jest metalowa...
Ze stali. O.
Metalowa pochwa.
To jest kurwa cwel po tym.
<laughs> Okej.
O.
No to my tu mieliśmy coś zrobić. Dobra. Czekaj, bo nie ogarnąłem, że to coś trzeba kliknąć.
Ej.
Kiedy trzeba coś kliknąć? Mów szybko.
Nie wiem.
E, E, klikaj. Aha, i to, to tyle?
O. Myślałem, że jednak tego dinozaura to na klatę weźmiemy.
No. Tyle.
O, skurwysyn ty.
<laughs> Dalej się rzuca, ty.
Straszy ludzi.
Tak.
Nie strasz ludzi. Panie kolego. Dobra, idziemy dalej. O, coś widzę, coś się świeci.
Dobra.
Idziemy dalej, Janek.
Idę, idę. Idziemy po górach.
Wieje wiatrem.
Zaginieni. <laughs> O, trochę pizga. Jak w Kieleckim.
<laughs>
Co za dźwięk jakiś pip, pip.
Ja cały czas coś podnoszę. A pik pik to twoje serce. Co, schodzimy tędy?
No chyba, dawaj na dynię.
Nie, tędy jeszcze można. <laughs> Dawaj tędy, nie na dół.
No. Tamten skok tam to byłby chyba kiepski pomysł. No, wyprzedziłem cię.
Aha, wydaje ci.
Ja w czapce biegam, a ty jesteś taki kurwa. Że ci w uszy nie zimno.
Bo ja kurwa nie muszę.
<laughs>
Cześć.
Nie mam uszu.
Patrz, zdeptałem śnieg, ty.
O, dawaj już, o. Nie będziesz mi tu zimno w nogi robił.
Ty zobacz, ognisty smok.
Wow.
Eli. Kurwo.
Andrzej!
Siedzisz na tym karnym jeżu, czy nie?
<laughs>
O nie, zeszła z jeża. O to kurwa. Olej wyjebie, jak ją tylko zobaczę.
Niech ja tylko odkopię.
Mówiłem, mówiłem, kurwo, siedź.
Niech ją tylko odkopię.
O! I masz za swoje. Nie siedziałaś na jeżu, kurwa, to i się przewróciłaś i straciłaś ryj.
No.
Trzeba było siedzieć na jeżu.
<laughs> A nie, kurde, wygibasy, nie?
A nie, kurwa, zachciało ci się tańczyć, ty kurwo czarna. Flara. Wsadź sobie ją w majty. Ale widziałaś mordę jej ucięło.
Spoko.
Śmiesznie.
No. A to ona była na pewno?
Nie wiem. Może jej tata.
Chyba nie. Chyba by bardziej płakał, jakby to była ona.
Ty, where now?
Tutaj. Nie, tu nie.
Czo?
Bo trzeba było iglo zbudować.
Może wróćmy się.
No, to jest dobry pomysł. Kurwa, dalej nie wiem, co mam zrobić. Czekaj, tu są flary.
Pikać.
No pika tu serducho cały czas. Czekaj, tu jest jakiś, kurwa. Tu tędy. Albo nie, nie tędy. Okej.
Chodź, mam pomysł. A jak my tu, co? Jak my tu? To nie było otwarte?
No. Zasypało nas.
Lol. Ale chuj.
Czekaj, a tu jest coś. Patrz.
Film! Jestem czarna, idę się ruchać.
Oglądamy film podczas filmu na YouTube.
Bo ja myślałem, że ją kosmici porywają. A to nieprawda.
We're on our way to find some shelter. But I'm gonna leave you this trail of flares.
Nikt nie umarł, kurwa, ale kłamiesz, maciarz, co?
No, ty chyba chce nam od...
Dojadę cię, kurwa, frajerze. Pamiętam twój ryj.
Chce nam odbić dupeczkę, frajer.
Pamiętam.
I told you she made it.
Dupeczkę chce odbić, nie? Lecimy.
Jo.
Szukamy gnoja.
Frajer jebany. I teraz gdzie?
No i mam... Po flarach mamy iść tam, gadała.
A.
Ty patrz na swoją temperaturę, pozdro, że tak szybko się wychładzamy.
A gdzie jest temperatura? A, trzydzieści pięć i pięć.
No fajnie, że to przed chwilą się zejść nie dało, nie? O Jezus Mariusz.
Mówiłem, że tu są dinozaury?
Jezus Mariusz.
Ty, czemu spadłem?
Nie wiem.
Opa, ale jestem.
<laughs> To jak se przeleciał?
Poleciałem, ty.
<laughs> Przeleciał sobie.
Ja poleciałem dalej.
No wiem. Ale tak bekowo to wyglądało, tak. Filmik cały nagle, jeb, dajmy sobie przelecieć. <laughs> No. Patrz tu, ciufcia.
Opa, auto.
What is this?
Trzeba znaleźć ogień, bo zaraz zamarzniemy.
Come on, we can follow the pipeline.
Jebać, możemy mieć pięć stopni ciała.
<laughs> Gdzie jest kur...
Pod, przy, przy, ty się, przy tym się ocieplej, przy flarach, ty.
<laughs> No bo jestem ciepły, no kurwa.
Ej. No bo ja już sam nie.
Robi nas w ciula tymi flarami, pinda. Chyba chce nas na śmierć wysłać. Cześć.
Odsuń się, kurwa, to moja drabina.
Drabajna. To już dwadzieścia dziewięć stopni, to chyba dziesięć razy umarł, nie?
Wchodzisz?
I pięć razy stracił przytomność po drodze.
No czo ty? To byś się obsrał. I tu wieje.
No, czuję.
Tu będzie cieplej.
Nie, spoko, jakiś, jakiś ziomek sobie... O, jakiś ziom...
Znalazłem hotel, ty. Worf.
Szafę znalazłem.
A, mam ten. Prądnicy.
Ty patrz, lampki choinkowe.
Ej, to nie chce działać. Chyba że już działa.
No, może. Otwieraj.
Włączyłem ogrzewanie. Gdzie jesteś?
Idę.
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
Tu.
To chodź.
<laughs> Idę. O.
Ej, tu jest zimno, ja się nie zgadzam.
No ale tam nie ma jedzonka, trzeba iść poszukać.
Ej, otwórz to.
No otwieram.
Nie widzę.
U mnie jest waiting for partner.
O.
O.
Lol. A to mi chciałem, musiałem sobie pójść, żeby przyjść.
<laughs> Załóż tą czapkę. A masz ryj.
Wyjebane.
O, jaki masz brzydki ryj, masz, jesteś siny. Wyglądasz jak kurwa siniak jakiś.
Mam tatuaże na ryju, pierdol się, jestem groźny.
<laughs> Groźny dziadzia.
Ryj. Bo zabiję twoje życie.
Okej. Plus dwa damage.
Jo, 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 ja się nie zgadzam.
Ło! Dziaba.
Jakieś kosmity tu zaraz przyjdą.
Damn it! Clark, you all right?
Yeah, I think so.
Który, który to Clark?
Gdzie on był?
Ty jesteś Clark.
Ty, ty, nie, ty jesteś Clark.
A ty jesteś jak, Marian?
The pipeline.
Nie, ja nie mam imienia.
O kur...
Jestem... O! Szatan!
Trzeba było odepnąć, remember?
Ja ich strzelam.
Eee, ale zabawa.
Zlutowani.
Dobra, ty teraz cię.
Wow, kolejny kozak.
Gdzie idziemy teraz?
Na drabajnę tutaj.
Myślisz, że to dobry pomysł?
No, bo już mam dwadzieścia stopni, zaraz zamarznę w pizdu. Dawaj. Ciepełko chcę.
Moje serce robi pi, pi.
No moje też. O, to by Zamarzniemy.
Widzisz, to nie tu było. Twoja stara zamarznie.
Schodzimy. Ale już szybko pimpam.
<laughs> Pimpam. Jakbyś kurwa samochód tuningował, ty.
<laughs>
Pimpuję se, ty. Auto.
Już tak pi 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 pi.
Dawaj, a ty, ja piętnaście stopni prawie.
Gdzie ty? No ja mam piętnaście i ten. Daj szybko. Ognia. Daj za... Wyciągaj zapalanie.
Jakiś żygacz tu jest.
Dawaj, wchodź, wyjebane.
No, trzeba się ogrzeć. A.
Odejdź, kurwa, szmato!
O. Jak miło, ciepło tak. O.
Już odpaliłem to? Odpalałem na sześć razy.
<laughs> Dobra, otwieram drzwi. Ja to...
Lecisz dalej. Kurwa, nie, nie lubię śniegu.
No. Co to tak, tak kwika?
Pomóż mi.
No, czekaj, bo na mnie tak trzech leci. Zbił mnie! Zbił mnie, zbił mnie, zbił mnie! Kukuruku. Już mi się robi cza- ciem, ciemno. Szybko potion. Kurwa szmaty. Dobra. Mamy gnoja.
Lecimy dalej, ty.
No.
Szybko!
Szybko, bo chłodno.
Szybko, bo wieje po jajach.
<laughs> Nie lubię wiatru w błoniakach.
No ja też. Tu jakiś człowiek.
O.
Złoba, wiedziałem, że to wyjdzie. Urwał mu życie. E, uważaj. Akurat muszę przeładować. Dobra, zrywamy się stąd. Jak się biega, to się robi cieplej.
Te?
Znaczy, mam na myśli na Rejalu.
<laughs> Tutaj to tak średnio chyba.
Jak w grze to działa, to sprawdzimy zaraz. O, dawaj, ty, mam drzwi.
Szybko, bo mnie tu otaczają. Gdzie ty jesteś? O.
Dawaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, Janek.
O! Dobra. <laughs> Ja go przytankuję. No szybko, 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 szybko. No patrz za pinda. Ruda.
Tu są drzwi, tam są drzwi, ty. Dawaj do tyłu najpierw.
No. No szmata ruda.
Wchodzisz?
Wchodzę, tylko bo mnie bił. Czekaj. O, ale pizga.
Bo tu nic nie ma chyba, ty.
Nie, są. No, jakiś super kombinezon mam dostać. Ty, no pozdro, że nie mam już apteczek, nie?
Czekaj, może ja mam jakieś...
A nie, że, że tam przejść dalej to trzeba mieć ten kombinezon, trzeba go ogarnąć skądś.
Ty, mam ro mamy robocika przecież.
No mamy. Ja go wystawiłem już dawno.
No nie. Jak się go używało?
Przymierzasz tym prawym, później klikasz w lewy.
Idź szukaj temu. Ej, ale...
Dobra, idziemy stąd, musimy ten kostium znaleźć. Tylko musisz iść pierwszy, bo nie mam apteczek i mam H P na strzałach.
No co?
Dawaj.
Chodź za mną.
No idę, idę. O, ale pizga.
Dobra.
Gdzie te drugie drzwi miałeś?
Tutaj.
O, za mną!
Siadaj. Chyba za mną, kurwa, nie za tobą, ty.
No ale wyskoczył.
Ha, pizda, drzwi się zamknęły.
No i nie wiesz, jak się klamki używa, frajerze, bo sobie palce wyhodować, a nie. Kurwa, widzisz.
<laughs> Nie, kurwa, jakieś szkituny, ty. Dobra, i komu tu jest, kurwa, zimno, co? E? Wyzywałeś mnie, kurwa, że umarłem? To chuj ci w pizdę.
Joj. Po co było tyle bakać? Co teraz masz?
Umrzyj, kurwa.
Całe oczy masz takie napis.
No. I na chuj mnie wyzywałeś. I na chuj, to ci, kurwa, ciepło zabrałem. Nie będziesz się, kurwa, przy lornetce ogrzewał.
<laughs>
Rozjebie ci ją, znaczy, kurwa, przy tym.
Przy lornetce.
Rozjebie ci. <laughs> Bo już taki zły jestem, to mi się popierdoliło.
Czekaj, tu jest jakiś dzyndzel. Coś nie działa. A, to tam trzeba. O, kolejny chapter.
No, no to by było na tyle w takim razie, nie? Jak to kolejny chapter.
No, ale coś wyskakuje, wybucha.
To... Czekaj, stój, stój.
No.
Chodź tu.
Idę, idę, no idę.
No kurwa, do tyłu, debilu, byłeś ze mną w pokoju tu.
No idę, przecież jestem. Tu idę.
No ty jesteś, kurwa, ruda, ja pierdolę, gdzie ty poszedłeś?
<laughs> No tu. <laughs> Dobra, może być tak.
No. I to by było na tyle, kurwa, dziękuję wam za oglądanie. I razem ze mną był, kurwa, idiota.
<laughs> Do widzenia.